Drodzy Państwo, proszę kolejną prelegentkę. Tym razem będzie to pani doktor Agnieszka Mościcka-Teske z Uniwersytetu SWPS w Poznaniu. Agnieszka jest psycholożką, psychoterapeutką, trenerką umiejętności psychologicznych, ale także biegłą sądową z Poznańskiego Wydziału Psychologii i Prawa Uniwersytetu SWPS. Wykład, wystąpienie będzie poświęcone relacjom między stresem, kryzysem a traumą. Mam też ogromną prośbę do Państwa. Zdaję sobie sprawę z tego, że zaplanowaliśmy tę sesję na bardzo długi czas. Obiecuję, że następne już będą daleko krótsze. Agnieszko, 20 minut? Spróbujmy.
I do my best. Szanowni Państwo, dziękuję. Dziękuję za zaproszenie. Jestem onieśmielona moim wybitnym przedmówcą. Dziękuję za tę możliwość. Mogliśmy zobaczyć dzięki temu, w jaki sposób badania, teoria przekładają się na praktykę. My dziś, przynajmniej w tej mojej części, zaproszę Państwa do uporządkowania tego, co wiemy teoretycznie, by móc przejść przez zrozumienie do poszukiwania rozwiązań. Ale chciałam jeszcze podziękować panu profesorowi, ponieważ to pan profesor między innymi otworzył przed nami po raz pierwszy wyniki z epidemiologicznych badań w Polsce, w historii Polski. I również wprowadzał do Polski to narzędzie w międzynarodowej metodologii. Pewnie to nie wybrzmiało z uwagi na wyjątkową skromność profesora. Ja dziękuję z całego serca za to. Ten pierwszy krok ku zrozumieniu, ku zapoznaniu się z tymi pojęciami, z którymi tutaj spotykamy się w czasie tego całego naszego spotkania. Można powiedzieć, że one rzeczywiście są pewną gradacją tego, co człowieka spotyka w życiu. Pozwoliłam sobie tutaj zebrać rozumienie stresu, które właściwie prawie od 100 lat pogłębiamy w psychologii i nie tylko. I jak Państwo widzicie, stres składa się z kilku płaszczyzn. I przede wszystkim to mówi się o tym, że to jest reakcja mobilizacyjna organizmu, tutaj odwołania do klasycznych albo bardziej współczesnych twórców tych właśnie perspektyw. Mobilizacyjna organizmu, która odbywa się na płaszczyźnie i fizycznej, i cielesnej, i emocjonalnej, i poznawczej, i społecznej, i w innych obszarach funkcjonowania człowieka. To jest ważne o tyle, że gdy dalej będziemy mówić o kryzysach i o traumie, to będziemy zauważać to, na ile płaszczyzn funkcjonowania człowieka one się przekładają. A od tego zależy też nasza interwencja później i jej rozległość.
Te reakcje są wywołane sytuacjami zagrożeń, ograniczeń, wyzwań. Tutaj taka klasyczna, nieco już historyczna koncepcja Holmesa i Re. Za chwilę się do nich jeszcze raz odniosę, bo w przypadku interwencji wobec kryzysu i traumy, to ich źródło też, to rozpoznanie przyczyn jest bardzo istotne, bo czasami będziemy mieli potrzebę, czasami bądź często, zainterweniowania w przyczynę. I wreszcie te reakcje na sytuacje pojawiają się, rozwijają na bazie transakcji pomiędzy człowiekiem a otoczeniem i tym, w jaki sposób człowiek, i skutki zależą od tego, w jaki sposób człowiek sobie radzi z tymi sytuacjami, a to wszystko w dodatku jest zanurzone w kulturze, w której funkcjonujemy i nie te same stresory będą tak samo dotykać każdą osobę, bo zależy to zarówno od kultury tej najbliższej w naszych domach, <laughs> w najbliższym otoczeniu, jak i szerzej na poziomie lokalnym, narodowym i patrząc na to jeszcze z szerszej perspektywy także. I właściwie za chwilę Państwo zobaczycie, że sytuacje kryzysu i traumy korespondują z tym, co tutaj przedstawiam, ale w odniesieniu do kryzysu i traumy będziemy mówić o pewnej specyfice. To nie będą pojęcia równoznaczne, ale będą miały wspólne zakresy. Jeśli chodzi o te sytuacje, które wywołują stres, które mogą być źródłem kryzysu, to tutaj właśnie w latach 70. psychiatrzy Holmes i Re popełnili taką listę. Zaobserwowali, że istnieją pewne sytuacje, na które dość spora część populacji w podobny sposób się skarży, czyli w podobny sposób je interpretuje. Stworzyli taką listę 43 potencjalnych sytuacji stresujących. Ten pomysł troszkę już przebrzmiał, ponieważ nie koncentrujemy się tylko i wyłącznie na sytuacjach w rozumieniu stresu, czy tego, jak człowiek sobie z nim ma radzić. Natomiast daje nam tutaj to pewną ważną wskazówkę do tego, czego się możemy spodziewać po pacjencie, po kliencie, który się pojawia w gabinecie. Im bardziej sytuacja, której on doświadcza, zmienia jego życie, tym większych skutków w obszarze na przykład psychopatologii możemy się spodziewać. I tutaj ci autorzy nazwali to współczynnikiem zmiany życiowej. Więc jest to pewna wskazówka właśnie już dla diagnostów, dla praktyków, co może z perspektywy sytuacji pogłębiać stres, kryzys, doświadczenie traumatyczne. Badacze mówią też, że jeśli byśmy szukali takiego przepisu na stresogenność sytuacji, na jej kaliber, to możemy mówić o sile stresora. Za chwilę będę mówić o stresorach traumatycznych. Możemy mówić o kumulacji stresorów, czyli liczbie stresorów, które, przepraszam, powiem nieładnie, w danym momencie spadły komuś na głowę.
I wreszcie, gdy będziemy mówić o chroniczności stresu, czyli czasu, w którym on trwa, chroniczność jest ważna o tyle, że jeśli stresory cały czas trwają, to człowiek ma mniejsze szanse na to, żeby mieć dostęp do regeneracji i do swoich zasobów. A jak Państwo widzieliście w definicji stresu, jego istotą jest też to, jak człowiek może sobie poradzić na bazie swoich zasobów z tym, co go spotyka. Czym jest kryzys w tym kontekście, ale nie tylko. Tutaj klasyczna definicja, w której najważniejsze jest to, że to stan, który cechuje się silnym napięciem i dezorganizacją, który pojawia się w takich sytuacjach, gdy człowiek nie może realizować celów życiowych, bądź naruszone są jego cykle życiowe. To ma znaczenie w takim kontekście, że ja troszkę złagodzę pojęcie kryzysu w tym momencie na chwilę, bo w psychologii mówimy nie tylko o kryzysach związanych z traumą, ale też o kryzysach rozwojowych, które musimy przejść, żeby się rozwinąć. Zresztą nie tylko psychologia, psychiatria również o tym mówi. Nieoceniony profesor Dąbrowski mówił o dezintegracji pozytywnej i że w ten sposób się rozwijamy też. No i wreszcie to, co jest ważne, to to, że kryzys charakteryzuje się tym, że w tej sytuacji takiego tąpnięcia naszych doświadczeń, naszej linii życiowej zawodzą dotychczasowe sposoby radzenia sobie. Na to zwraca też uwagę zresztą profesor Kubacka-Jasiecka, jedna z ważniejszych badaczek i praktyczek kryzysu w Polsce, mówi o zaburzeniu równowagi, które jest spowodowane niedostatkiem zasobów bądź zablokowaniem możliwości zmagania się. I my za chwilę będziemy szukać tych sposobów, które pomagają odzyskać te zasoby. Ale zanim do tego przejdziemy, to stwórzmy sobie mapę kryzysów, bo te kryzysy, być może Państwo to znacie, tutaj tylko przypomnę, a może nazwę to, czego się spodziewaliśmy, ale może nie nazywaliśmy kryzysem. Mówimy o kryzysach rozwojowych, czyli normatywnych, czyli takich zdarzeń, które pojawiają się w toku naturalnego, adaptacyjnego rozwoju i ewolucji w naszym rozwoju. Przepraszam, że trochę odwołam się do życiowego, trywialnego przykładu, tak zwany bunt dwulatka. Rewolucyjny moment zarówno dla dziecka, jak i dla funkcjonowania całego systemu rodzinnego, niewątpliwie będący właśnie takim momentem kryzysu rozwojowego. Kryzysy sytuacyjne, urazowe, traumatyczne, związane z rzadkimi zdarzeniami, z rzadkim zdarzeniem. Tutaj główną charakterystyką, często podkreślaną przez badaczy, jest to, że trudno kontrolować to zdarzenie i trudno przewidzieć to zdarzenie. I to jest też taka jego właściwość, która przyczynia się do tego, że staje się ono traumatyzujące. Wreszcie kryzysy egzystencjalne, z którymi też się zmagamy.
Dotyczące takich wymiarów dość abstrakcyjnych, ale będących jednak w naszym wspólnym ludzkim doświadczeniu i też wywołującymi cierpienie. Obszar własnej odpowiedzialności za to, co się ze mną dzieje, co mogę zrobić, w jakim zakresie, wolności, obszar miłości, obszar mojej autonomii, niezależności i też zmagamy się właśnie z takimi kryzysami. No i wreszcie kryzysy środowiskowe wywołane przez naturalną bądź spowodowaną przez człowieka katastrofę. Możemy czasami te kryzysy określić, choć nie zawsze, jako taki rodzaj pełzającego kryzysu. Oczywiście te środowiskowe mogą być też katastroficzne, tak? Ale myślę, że ten pełzający kryzys jest czymś, co jest naszą bliższą rzeczywistością w ostatnim czasie. Bo od właśnie 2021 roku, proszę Państwa, my cały czas jesteśmy w kryzysie. W kryzysie związanym z pandemią, z którym już sobie częściowo poradziliśmy, do tego się za chwilę jeszcze odwołam. W kryzysie klimatycznym, którego też już doświadczamy, który na przykład wywołuje u części osób, zmagają się pacjenci, my się zmagamy na przykład z depresją klimatyczną. I to są realia naszego świata dzisiejszego. Kryzys gospodarczy, no i oczywiście kryzys związany z wojną i z dramatem wojny. Ale ten jeszcze tutaj obejmuje, łączy się z kryzysem sytuacyjnym. Co działa w kryzysie? Dlaczego to tak na nas działa? A chcę o tym powiedzieć dlatego, żeby dojść głównie do ostatniego punktu, który może być ważny dla praktyków. Cztery pierwsze tłumaczą, właściwie myślę, że to, co w tym towarzystwie tutaj, w którym się zebraliśmy, jest dla Państwa oczywiste, ale może warto sobie to uporządkować. Dlaczego kryzys na nas działa? Bo mamy do czynienia z realnym i wyobrażonym zagrożeniem. Te dwa sformułowania są istotne o tyle, że człowiek inaczej reaguje na realne, a inaczej na wyobrażone. I praktyk inaczej interweniuje wobec realnego, a inaczej wobec wobec reakcji na to, co wyobrażone. W tym pierwszym przypadku mamy do czynienia ze strachem. Trudno mi wartościować, ale tak przypuszczam, że trochę łatwiejsza jest instrukcja obsługi strachu. Zresztą psychologia i różne eksperymenty i historia nam na to wskazują. Natomiast zagrożenie wyobrażone to jest takie, w którym trudno nam zlokalizować charakterystykę bodźca, zidentyfikować charakterystykę bodźca. W związku z tym musimy sobie to trochę dopowiedzieć. A w sytuacji, gdy działa na nas jakiś bodziec szkodliwy, to my dopowiadamy sobie tę charakterystykę raczej w ciemnych barwach. Tak działa nasza psychika. Ewolucyjnie koncentruje nas Na tym, co może pójść nie tak albo co nam może zagrażać. I tutaj konsekwencją psychologiczną kontaktu z tym wyobrażonym zagrożeniem jest narastanie lęku. Stąd też tutaj i we wcześniejszych wystąpieniach pojawiało się hasło lęk odmieniany przez wiele przypadków. Zaburzenie lęku uogólnionego, lęk paniczny, problemy ze spaniem, które są związane właśnie też na przykład z wybudzaniem się w tym lęku panicznym. Kolejna kwestia to zmiana stylu życia i ograniczony dostęp do zasobów. Wydawałoby się taka trywialna kwestia, ale tutaj w tym gronie psychologicznym też musimy sobie przypomnieć o tym i psychiatrycznym, że jesteśmy istotami biologicznymi. Jak nam coś zakłóca te rytmy biologiczne, problem ze spaniem, z jedzeniem, z odpoczynkiem, z aktywnością fizyczną, z możliwością regeneracji, to nie jesteśmy w stanie w pełni swojego potencjału i radzenia sobie funkcjonować. Dlatego tak bardzo ważny jest styl życia, o którym <laughs> często zapominamy gdzieś w codziennym biegu. A dostęp do zasobów jest nam potrzebny po to, żebyśmy mieli paliwo do radzenia sobie. Nasze zasoby wewnętrzne, osobiste, ale i zewnętrzne, z których możemy korzystać. Tutaj dostarczamy sobie i innym później, Państwo się będziecie dzielić tym, dostarczamy sobie właśnie tego paliwa, odkrywając konkretne wskazówki, odkrywając też uporządkowanie tego, jak interweniować w przypadku kryzysu. I wreszcie to, co kryzys nam funduje, to dodatkowe obciążenia związane, tak powiem też nieładnie, z zawirowaniami życiowymi. W przypadku COVID-u to była choroba własna bliskich osób w otoczeniu, praca zdalna, home office. W przypadku innych kryzysów na przykład brak pracy, brak pewności trwałego zatrudnienia. Tutaj pani Olga, zdaje się, jeśli pamiętam, na początku mówiła też o utracie relacji i więzi, na których ludzie budują też swoje bezpieczeństwo i spokój emocjonalny, na przykład ze zwierzętami w czasie wojny, tak? Też odgrywa to znaczenie. No i wreszcie pojawia się wtedy, ogólnie się pojawia dla specjalistów, ale w kryzysie szczególnie, ryzyko wtórnej traumatyzacji. Badano to już wcześniej, tak zwana secondary trauma albo vicarious trauma, wtórna, zastępcza traumatyzacja. Ona dotyczy tego, co się dzieje ze specjalistami, którzy pomagają osobom doświadczającym traumy. Polskie badania na ten temat prowadziła profesor Ogińska-Bulik, dopiero co się ukazała jej książka, dopiero co się ukazał też jej artykuł w PLOS ONE, także zachęcam do zapoznania się. Również na świecie się to bada w ostatnim czasie, zresztą nie tylko oczywiście profesor Ogińska-Bulik, również zespół z Uniwersytetu Warszawskiego, ale o tym może jeszcze będzie chwila, żeby powiedzieć, między innymi Marcin Rzeszutek.
Co odkrywamy na podstawie tych wyników badań? Że na tę wtórną traumatyzację szczególnie narażeni są młodsi specjaliści, tacy, którzy mają mniejsze doświadczenie kliniczne, tacy, którzy gdy pracują online, to wcześniej mieli nie najlepsze doświadczenia z pracą online z pacjentami. I wreszcie bardzo ciekawy predyktor, odkryty właśnie w ostatnim badaniu przez profesor Ogińską-Bulik i jej zespół, że najsilniejszym predyktorem jest satysfakcja z pracy. Nie przeciążenie pracą, nie właściwości osobiste, wewnętrzne, przekonania. Oczywiście przekonania też. Zachęcam Państwa do odkrycia tego w tym artykule, jakie przekonania i jaki sposób radzenia sobie ze stresem. Tego Państwu nie powiem, wybaczcie, zachęcę do sięgnięcia do źródła. Natomiast najsilniejszym predyktorem okazała się satysfakcja z pracy, czyli można powiedzieć to, w jaki sposób zorganizowane jest środowisko, w którym możemy realizować swoje najlepsze profesjonalne przygotowanie dla pacjentów. Tak kilka słów właśnie dla praktyków, nawiązując do tego, co się dzieje z nami również w trakcie pomagania, a tematyka wtórnej traumatyzacji oraz tematyka zmęczenia współczuciem, wypalenia współczuciem, to też aktualna, bieżąca tematyka psychologiczna i psychiatryczna. Również pojawiają się programy, w których możemy już uczyć się wzmacniać swoje zasoby w tym zakresie, chociażby w nurcie mindfulness, na przykład w ramach kursów MBCL, Mindfulness Based Compassion Life. Więc też nie pozostajemy bez narzędzi jako specjaliści. Możemy wzmacniać współczucie do siebie po to, by właśnie chronić się przed wtórną traumatyzacją. Wracając do tematu i rozumienia, jak działają na nas stres, kryzys i trauma. Tutaj właściwie mamy odzwierciedlenie tego, co też być może część z Państwa zauważyła. Nie będę się, no może się nie powinnam odnosić do traumy, może weźmy mniejszy kaliber też zdarzeń, czego doświadczyliśmy w pandemii, że gdy nam się skumulowały różne nasze stresory życiowe, gdy zostaliśmy odcięci od tego, co karmi nasze zasoby, nie mogliśmy się spotykać z bliskimi, z rodziną, mieliśmy ograniczoną możliwość aktywności fizycznej, to mniejsze utrudnienie życiowe już może wywoływać poważny skutek. Więc musimy pamiętać właśnie o tych właściwościach. Już przechodząc do ostatniego tematu, czyli tematu traumy. Czym jest trauma? Trauma to takie hasło klucz w psychologii i psychiatrii nie tylko. Właściwie składają się na nią dwa elementy. Zarówno charakterystyka sytuacji, w której dochodzi do zagrożenia zdrowia, życia, bezpieczeństwa, bądź ktoś jest świadkiem zagrożenia, właśnie takich zagrożeń. I druga płaszczyzna, drugi element tego, co nazywamy traumą, A plus B właściwie można by powiedzieć, a w kryteriach DSM nazywało się to A1 plus A2, reakcja plus reakcja na sytuację traumatyczną. Dlaczego to jest istotne? Przepraszam, tutaj przeskoczę jeden slajd, za chwilę do niego wrócę. Dlatego, że badania pokazują, że zdecydowana większość ludzi doświadcza zdarzenia traumatycznego w swoim życiu. Ale, i przejdziemy dalej, przepraszam, znowu przeskoczę, ale część tylko z nich rozwija konsekwencje kliniczne w zakresie psychopatologii związane bezpośrednio z traumą. Zobaczcie Państwo, tam było prawie 90% w różnych próbach reprezentatywnych, również ogólnoświatowych albo narodowych, a w badaniach jednych z nowszych w Stanach Zjednoczonych 6% populacji, wykryto, że u 6% populacji występuje PTSD, czyli zespół stresu pourazowego, zaburzenie bezpośrednio kojarzone ze zdarzeniem traumatycznym. Oczywiście nie jedyne, ale jedyne w diagnostyce, w którym mamy ten element przyczyny. Bo oczywiście doświadczenie traumy może wywoływać wiele różnych skutków. I teraz, przepraszam, tutaj jeszcze do tego slajdu wrócimy, ale ja wrócę na chwilę do poprzedniego. Oczywiście trauma wywołuje to, co wiemy z podstaw psychopatologii, skutków klinicznych, zaburzenia nastroju, lękowe, adaptacyjne, również rozwojowe, zespół stresu pourazowego, PTSD, złożone PTSD, również postulowane przez Van der Kolka w ostatnich latach, jeszcze nie weszło do oficjalnej diagnostyki i systematyki. DTD, czyli Developmental Trauma Disorder. Za chwilę się pojawi na ten temat slajd, też Państwo będziecie mogli zerknąć, gdzie szukać więcej źródeł na ten temat, bo my już tego tematu nie pogłębimy. Ale spośród nich tylko PTSD ma w swojej definicji przyczynę. Czyli krótko mówiąc, wiemy, że trauma może wywoływać na przykład zaburzenia nastroju albo lękowe, ale jeśli diagności nie wpisują w kartę przyczyny, to my tak naprawdę nie wiemy, ile procent z tych właśnie zaburzeń jest związanych z doświadczeniem traumy. Więc stąd te dane jednak są w pewnym zakresie ograniczone. No i PTSD, czyli zespół stresu pourazowego, w ICD określany, <clears throat> w ICD właśnie pod tym numerem, na stronie ICD-11, czyli w tym najnowszym. Możecie Państwo na stronie ICD-11 znaleźć całą charakterystykę. Jest świetna strona, która prowadzi nas przez wszystkie kryteria diagnostyczne i wyjaśnienia. Za chwilę oficjalne przyjęte tłumaczenie polskie. Mamy nadzieję, że się za chwilę właśnie pojawi. I w PTSD po pierwsze mamy te kryteria sytuacji, o której już mówiłam, a po drugie pewną konfigurację objawów.
A w złożonym PTSD jeszcze do tego dochodzą jeszcze dodatkowe objawy. Złożone, czyli kompleks PTSD, CPTSD to konstrukt nowy klinicznie, który pojawił się dopiero w DSM-5 w postulowanej jego części, takiej dodatkowej i w głównej części ICD-11, więc jesteśmy właściwie w momencie rewolucyjnym. W 2019 po raz pierwszy się w ICD-11 na świecie pojawiło właśnie CPTSD, a jeszcze dodatkowo właśnie jest postulowane przez badaczy wyodrębnienie jeszcze jednego zaburzenia, które charakteryzuje skutki trudnych, traumatycznych doświadczeń w młodszym wieku. Tutaj bardzo jestem ciekawa, w jaki sposób to będzie właśnie korespondować też z tymi wyjątkowymi wynikami opublikowanymi przez też między innymi pana profesora. Więc wynika to z tego, że my coraz więcej wiemy właśnie o tym, jak funkcjonują dzieci i młodzież i zauważamy, że to, co rozumiemy jako PTSD, nawet OCD, zaburzenia nastroju, HAD, ADHD i inne zaburzenia diagnozowane i obecne u dzieci nie wystarczają nam do tego, żeby zrozumieć to, co się dzieje z dziećmi i młodzieżą. I chciałabym zakończyć tę część spotkania wprowadzającą właściwie takim krokiem w przyszłość, zahaczającym jednak nadal o teorię, żebyśmy efektywnie bazowali na teoriach i na wynikach badań. Zwróćcie Państwo uwagę, jakie czynniki przekładają się na to, że na skutek doświadczenia traumatycznego rozwija się reakcja potraumatyczna. Są to czynniki przedtraumatyczne, okołotraumatyczne i potraumatyczne. Te podkreślone okazały się w badaniach najważniejsze, czyli mają najważniejszy wpływ. I to głównie jest swoja wcześniejsza historia psychiatryczna bądź w rodzinie, ale przede wszystkim ja bym na to chciała zwrócić uwagę. Czynniki potraumatyczne, czyli siła objawów, które się pojawiają na skutek traumy, czyli to, na ile ktoś może, pacjent, klient może korzystać ze wsparcia społecznego, na ile na jego głowę w tym samym czasie, gdy doświadcza traumy, spadają jeszcze inne stresory. I to jest wbrew pozorom dobra wiadomość, bo to oznacza, bo zobaczcie, jak sobie czytacie to, co tu jest na końcu, to my całkiem na sporo tych elementów mamy wpływ. Zresztą my się tu wszyscy spotykamy w tej sprawie wsparcia społecznego. My organizujemy to wsparcie na co dzień w gabinetach, w kontakcie z pacjentami, w tych cudownych przykładach, o których mówiła pani i pan. Co robimy dla pacjentów, też jak tworzone są, jak działają instytucje. Bo pamiętajmy, że wsparcie społeczne też może być instytucjonalne, a nie tylko takie, które bardzo ważne, ale oferujemy indywidualnie, osobiście. I to właściwie trochę przekłada się też na to, co klasycznie jest rozumiane jako kryzys. To już chyba ten slajd jest ostatni albo następny. Tutaj klasycy Praktyki interwencji kryzysowej wskazują na to, że kryzys jest taką sytuacją, która niesie za sobą i zagrożenie, i szansę. To tak jak w definicji stresu. Przypomnijcie sobie na początku, prawda? Coś wywołuje zakłócenie w równowadze, mamy mobilizację organizmu, ale też jest szansa, żebyśmy sobie z tym poradzili. Do tej szansy, aby ją zwiększyć, potrzebni jesteśmy my, nasze badania, nasze działania. No i właśnie nie ma prostych rozwiązań, nie ma panaceum. Dlatego z wielu stron dziś będziemy przyglądać się temu, co można zrobić dla pacjentów, dla klientów. I wreszcie, by przede wszystkim, i to jest, powiedziałabym, taki podstawowe zadanie interwencji kryzysowej czy zajmowania się kryzysem, przywrócić równowagę, ale przy której równocześnie zdajemy sobie sprawę, że to nie będzie równowaga, która będzie cały czas trwać i będzie idealna. Ale dzięki tej równowadze człowiek będzie mógł sięgnąć dalej do swoich zasobów, a on je w sobie ma, bo kryzys niesie w sobie to ziarno właśnie rozwoju poza tym ziarnem ryzyka. I dziękuję bardzo za to nasze spotkanie i za możliwość pogłębiania i dzielenia się tą wiedzą. Dziękuję.